Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie. Ja zapraszam znaki ziemskie, czyli byk, panna, koziorożec na czytanie. To jest czytanie od teraz do kiedy nie wiadomo, bo to jest jednak energia, tak? Mam nadzieję, że do końca lutego, co u niektórych coś się wydarzy, a ja będę mogła Was też i ostrzec. Serduszka, więc co, zaczynamy czytanie i teraz wszyscy razem, to jest czytanie jakie? Ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować, nie z każdym będzie pasować. Ja chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja jestem w pracy jeszcze i jakiekolwiek będą hałasy czy cokolwiek, to nie jest wina moja, tak? Czy, czyli e, musicie zaakceptować, że tutaj może być u, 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 jest godzina bardzo późna, e, więc ludzie idą spać, wiecie o co chodzi. Więc co, zaczynamy od koziorożców, kończymy na pannie. Osoby z poznaku koziorożca, co ich czeka w najbliższych dniach, tygodniach? Koziorożec. Karty pokazują tutaj mm, związku w rodzinie, czy cokolwiek, taka obojętność. Każdy sobie rzepkę skrobie. Tutaj mogą być też problemy związane z, ze zdrowiem, jakaś blokada, nie tylko w ciele, ale nawet i w uczuciach, czy tam w związkach jest u Was jakaś blokada. Dajcie, żeby ta blokada znikła, żeby u Was serduszka coś się nie zepsuło, albo jakaś osoba nie zepsuła też i szczęścia. Karty pokazują tutaj, że jakaś osoba z rodziny będzie miała stan, coś z, z możliwe, że nogi, możliwe, że kolano, możliwe, że ktoś, kogoś czeka też jakiś zabieg. Ulala, jeżeli mam mówić, jest jakiś mężczyzna, który poznał jakąś kobietę, jeżeli jest taki mężczyzna, jest to mężczyzna bardzo wrażliwy, bardzo szczery, jest to mężczyzna, który musi wybrać. Jeżeli taka osoba jest, to jest to, to masz do, do czynienia z osobą, która będzie się tobą bawiła, kochanie, więc nie warto, nie warto w to iść. Kobiety, wy możecie za dużo mówić też i innym osobom, za dużo na przykład o swoich, nie wiem, pragnieniach, seksualności czy cokolwiek. Pamiętajcie tylko jedno, że jest kobieta, która to wykorzysta i poda dalej. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która robi coś dla własnych korzyści. Jest to kobieta, która ładnie też i zarabia, ale dosyć, że ładnie zarabia, to jest to też kobieta, która wchodzi w związki. Jeżeli taką osobę macie albo wy jesteście, dajcie sobie wiwatu, bo tutaj jest, że ktoś w związku będzie mącił. Jeżeli ktoś będzie mącił, to jest właśnie ta kobieta. Jeżeli wy jesteście tą kobietą, to ja bym wam odradzała, bo los się do was no, źle uśmiechnie, czyli dla niektórych będą też i krzywdzące słowa, ktoś wam może też za dużo powiedzieć, a nawet będzie zerwanie z partnerem. Karty pokazują tutaj awarię, awaria między wodą, ale też i problemy z może, może być z ocieplaniem, czyli z piecem, z, z gazem, z czymkolwiek. Tu ocieplanie takie będzie. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kobieta, która wtrąca się w związek. Możliwe, że ktoś z rodziny. Jest to osoba, która nie, nie potrafi zrozumieć, że na przykład, daję teraz przykład, bo tutaj jest coś takiego, ty miałeś, ona nic nie miała. Na takiej zasadzie, jeżeli taką osobę macie, to jest tu oso- jest to osoba, która ma jakiś swój cel i ma jakiś plan w swoim życiu. Karty pokazują tutaj, jeżeli chodzi o pieniądze, dzięki jakiejś kobiecie dacie radę, dacie radę pokonać jakieś trudności finansowe. Jeżeli mam mówić tak, jest osoba, która jest nie tylko kochanką, ale ma też innych partnerów. Jeżeli mam mówić, panowie, wy możecie mieć też i rodzinę, przez to, przez, no, ktoś może mieć też i kochankę i to ma aż na pewno dwie. Jeżeli taka osoba jest, no to karty pokazują, pokazują tutaj, że no, po prostu związek się rozpadnie. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta się poślizgnie, coś będzie, uważać, bo kręgosłup bardzo ucierpi. Jest kobieta, która zajdzie w ciążę albo jesteś w ciąży. Tutaj karty pokazują, że narodzi się córeczka, więc gratuluję. Wiadomości od kobiety, które przyjdą do Was, to są wiadomości, które Was troszeczkę zabolą i będą to wiadomości bardzo złe, czyli zazdrość tutaj się kłania. Ktoś komuś zazdrości, dlatego cokolwiek by było, to jest osoba, która pracuje w szkole, jest jakąś taką, no możliwe, że pracuje też i z dziećmi, ale jakaś urzędniczka. Tu karty pokazują, że jest to osoba, która zazdrości, zrobi, no wiecie o co chodzi, coś negatywnego. Karty pokazują tutaj, żeby jakaś kobieta dobrze ustaliła, ustaliła, ustawiła lusterka w aucie czy cokolwiek, bo czegoś możesz nie zobaczyć i będzie wypadek. Jest jakaś osoba, która będzie szukała dużo rzeczy, będą to rzeczy, na pewno stary papier, stary dokument, coś z takich rzeczy. Jest to schowane albo w wersalce, albo jakaś kobieta ten dokument, tą starą rzecz na pewno ma. Karty pokazują tutaj, że w waszym otoczeniu pojawiła się nagle koleżanka, czy ktoś nagle o, o sobie dał znać, dużo, do, o, dużo nie mówcie o, o sobie, czy, co, o, no, czy, czy cokolwiek, bo tu karty pokazują, że będą e, przez nią też i kłopoty. Jak karta pokazuje, to możliwe będą związane do dwóch tygodni, do dwóch miesięcy. W ciągu roku jakaś kobieta pozna jakąś tajemnicę. Tajemnica będzie poznana małymi kroczkami. Masz duże zdolności i wykorzystaj je, tylko nic nikomu nie mów. Coś odkryjesz, serduszko. Karty pokazują tutaj, że ktoś będzie miał wiadom... To jest albo usuwany z zęby, ósemki mogą być, ale też i wieczorową porą ktoś będzie miał nagłą też wyjazd albo wizytę u jakiegoś lekarza. Tutaj słuchać i analizować i patrzeć, co on Wam przepisuje. Rada dla koziorożców. Życie nabiera tempa, przyspieszające Twe działania pielęgnują Twe, pielęgnują Twe ziarna. Chronią Cię przed zniszczeniem relacji. Twój anioł zaś, poczekajcie, bo to są bardzo małe te, a ja okulary, okulary mam tu. Twój anioł ześle swe skrzydła, by dodać Ci siły, by zwrócił się pod przywództwem osiągnięcia celu. Kochani, cokolwiek by było, tutaj wiem, że ktoś ma ogromne dary, dary, dosyć, że pozna jakąś prawdę, to ktoś ma ogromny jakiś dar i ten dar musi wykorzystać, tylko albo za dużo od kogoś coś mówisz, albo do kogoś coś mówisz, no za dużo peplasz, coś z takich rzeczy i ktoś to może wykorzystać przeciwko tobie, dlatego ja bym teraz uważała, bo teraz będą zranienia i to ostre, to jest raz. Zwracać uwagę na wiadomości, bo nagle jak jakąś wiadomość dostaniesz, coś w twojej głowie powinno tam ruszyć, logika czy cokolwiek, no to tutaj będziecie mieć pomoc z niebios, dlatego ja bym uważała. Ale słuchajcie, jest ta karta, czyli zwracać mi uwagę na kobiety, na kobiety mm, słodko pierdzące, takie siedzą, przyjdą do was zjeść obiad czy cokolwiek, a, albo za dużo też tego. Są to osoby, które, które kochani, kryją jakąś tajemnicę. Na pewno są osoby, które zajmują się tarotem. Jeżeli taka osoba jest, to jakaś osoba tutaj coś mąci. Dlatego ja bym była ostrożna. Ślicznie Wam dziękuję, koziorożce, zapraszam byczki. Widzicie, ja to tak szybko, szybko, ale no chociaż żeby Wam serca zrobić. Byczki, co czekają osoby z znaku byka? Byka, czy mogłam jeszcze tu zapalić światło? Zobaczcie, jest. Uuu.
To bym lepiej widziała, jak czytam, nie? Byki. Karty pokazują tutaj, że jakaś znajomość się po, pojawia. To jest raz. Możliwe, jakieś dziecko będzie miało kłopoty z internetem, albo jest to młoda osoba, która się też zajmuje internetem. Karty pokazują tutaj, że jak jutro, pojutrze, w ciągu tygodnia jakiś mężczyzna do Was napisze. Jest to mężczyzna, możliwe, że z daleka, jest to mężczyzna, który miał na Was ochotę. Jakaś wiadomość będzie miała miejsce. Jest to mężczyzna, który jest um, nawet na logikę taki męski, tak? I jest to taka osoba. Na pewno jest, um, żonę ma. Jeżeli ma, to tutaj poznaliście się możliwe do trzech lat, kochani, trzy lata już się znacie. Tutaj jakaś wiadomość od tego mężczyzny będzie. Karty pokazują tutaj, żeby zwracać uwagę na osobę, która jest no, szczurami, które chodzą i szukają informacji, dlatego że jest to osoba, która Was wprowadzi w błąd. Karty pokazują tutaj, że jeżeli mam mówić, uważać na mieście, parku, kościoła, z takich miasto, bo jeżeli ktoś tam czegoś, możecie tam też coś znaleźć, ale możecie też i, kochani, na przykład kogoś też tam spotkać. Jeżeli mam mówić, jest jakaś kobieta, która jest bardzo piękna, jest to kobieta, no, która darzy, no dosyć, że ludzie ją szanują, to tutaj jakaś wiadomość przyjdzie do ciebie i tą wiadomość możesz źle tak wziąć. Możliwe, że to jest właśnie od tego mężczyzny, możliwe, on ci się nie podoba, ale to jednak jest ta osoba, która jest tobie też serduszko przeznaczona. Karty pokazują tutaj, że policja się kłania, problemy z kluczykami od domu, od samochodu lepiej mieć. Możliwe, że też i e, kurator, jakaś osoba mundurowa. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś kłótnia, kłótnia małżeńska. Możliwe, że coś będzie z, z dzieckiem lub córka będzie musiała też i pomóc. Jakaś zakańcza się miłość, miłość, która trwała bardzo długo i jest jakaś osoba, która ma bardzo silny ból serca, ból, który nie potrafi przebaczyć. Możliwe, że w waszym życiu zadziały się trzy sytuacje czy cokolwiek, które zniszczyły szczęście. Karty pokazują tutaj, żeby zwracać uwagę na osoby, które, na osoby, które nagle przyjeżdżają do was. To są osoby, które no, komuś się coś nie podoba. Jakaś młoda osoba, możliwe, że to jest osoba do trzydziestego ósmego roku życia. Mi się ona bardziej pokazuje jako kochanka, tak? Jest to jakieś działania i jakieś wybryki z jej strony od was, od, od tej osoby będą.
Mogę powiedzieć i to z całą odpowiedzialnością, dla niektórych będzie wiadomość i to będzie wiadomość też od mężczyzny kierowcy, wiadomość od mężczyzny, gdzie jesteście gdzieś daleko. Jest to mężczyzna, który do Was napisze i ja już sobie teraz tak biorę, bo ja mam byka w księżycu. Ja taką wiadomość chyba dostanę, bo życzenia serduszka złożyłam dzisiaj koledze i coś chyba będzie, serduszka, że taka wiadomość też jutro powinnam dostać, dlatego wy też, kochani, coś u was będzie na rzeczy. Zwracać uwagę, jak jeździcie, żeby wam nagle no, mandacik pan nie, nie, przypis, nie, nie wziął za szybką prędkość, ale też możecie, powiem wam szczerze, to jest też coś takiego, że zostawiacie auto i sobie idziecie, tak, na zakupy. Przychodzicie, a tutaj koguciki stoją i mandacik pan. Ten pan jest bardzo miły, serduszka, ale mandacik wam może wystawić, dlatego patrzcie, gdzie parkujecie. Patrzcie, nie parkujcie z górki, bo auto może nagle też i zjechać. Uuu, co ja wam powiedziałam, że tutaj może być jakaś miłość i ta miłość jest wam przeznaczona, czyli jest jakaś, jest jakaś osoba, którą poznaliście, serduszka, trzy cztery lata temu i to jest wasze spełnienie, to jest wasza bratnia dusza, kochani. Tutaj możliwość, że będziecie mieć okazję w ciągu dwóch miesięcy do dwóch tygodni nawet się spotkać. Jeżeli mam mówić, nie wchodźcie w żadne też i serca, nie wchodźcie też w żadne te w układy, dlatego jak coś dla was będzie niejasne. No tutaj będzie ostre, ostra jazda, powiem wam szczerze, no czyli jedno i drugie gdzieś was do was ściągnie. Może, przypomnijcie sobie tylko jedną, na przykład nie, nie, nie mieliście coś takiego, że o kimś pomyśleliście i nagle on się do was odzywa i czy cokolwiek, możliwe, że taka wiadomość będzie. Jest to mężczyzna też, który raz napisze i potem za miesiąc czy za dwa się do was odezwie, tak? Na takiej zasadzie. Z drugiej strony muszę wam też powiedzieć, że żebyście uważali na e, jebaka. Kochani, na osobę, która jest w związku, a lubi ostry seks i lubi mieć kochankę. Jeżeli taką osobę macie, to uważajcie, bo tutaj jest tylko bara, bara, ryki, tyki i nic więcej się nie liczy. O. Mhm. Ja powiem tylko jedno, jest jakaś kobieta, która marzy o czymś. Tutaj jest ogromne spełnienie, ale przed jakimiś kobietami idzie też i bogactwo. Bogactwo, które masz w sobie. Podziel się też z tym bogactwem z innymi osobami. Tutaj będzie małymi kroczkami coś u ciebie rosnąć. Czyli możesz powiedzieć, no u mnie nie, a ja ci powiem u ciebie tak, tylko musisz mieć odwagę. Masz jakieś trzy osoby u siebie, u, u ciebie są toksyczne, które cię biorą jakoś, no co ty, no weź, albo cię jakoś tam szpilę mogą wbić. Na taką osobę serduszko zwróć uwagę, jest to osoba, która nie powinna być. Tak, jest to, o, i pięknie, beautiful. Jest to osoba, która jest bardzo zgorzkniała, jest to osoba, która lubi plotkować, jest to osoba, która się w waszym życiu nagle pojawiła i będzie a pum, czyli uważać na taką osobę. Jest to osoba, która jest nieżyczliwa, czyli cokolwiek mam powiedzieć, uwaga na takie sytuacje z tą osobą. Karty pokazują tutaj, że będzie rozmowa chłopaka i mężczyzny. Możliwe, że jedno jest w związku i drugie jest w związku. Tu jakieś, jakaś rozmowa będzie miała miejsce. Jeżeli jest jakieś małżeństwo, to karty pokazują, że jest oszustwo. Oszustwo robione przez osoby trzecie. Jeżeli taka sytuacja jest, to uważaj, bo osoba ci najbliższa ciebie oszukuje i możliwe, że jakaś osoba bliska ci, nawet i przyjaciółka, która przekazuje ci złe informacje, żeby cię też i skrzywdzić. Dobra, ja dziękuję wam, byczki. Poczekajcie, bo to jest tego. Rada dla byczków, rada dla byczków, rada byczki, rada. Teraz mam światełko. Masz wszystko, czego pragniesz. Pośpiech i pokusa nie są ci pisane. Jeżeli macie wszystko, no to jest ok. Możliwe, że będziecie mieć jakąś pokusę, ale tu bym uważała na tą kobietę, która na przykład ona lubi wam zawsze jakoś dopierdzielić. Możliwe, że to jest urzędniczka czy cokolwiek, ale bardziej mi się pokazuje osoba o ciemnych włosach. Jest to taka osoba, która wiecie, zadzwoni czy powie i was w jakiś sposób urazi. O, daj spokój, coś z takich rzeczy. Na taką osobę uważać. I spotkanie mi się pokazuje z spotkanie no, urzędnicy, ale też osobami, które są dobre w swojej, w swojej dziedzinie. Ja jeszcze jedną wzięłam, wyciągnęłam. Doświadczenia, które dają życiowe zawieruchy, budują przekonania. Odstąp od muru budowanego przez całe życie. Zacznij patrzeć z sercem i z szacunkiem do siebie. Kochani, nie dajcie się, żeby ktoś wam powiedział, że wy jesteście tępe czy cokolwiek, bo to są osoby, które same do siebie nie mają szacunku, a co dopiero będą was też, e, kochani, na, na was pouczać czy cokolwiek. Ja wam, byczki, ślicznie dziękuję. Ja zapraszam panny. Panna, osoby z podznaku panny. Panna. Panna.
Karty pokazują tutaj, że jakaś wiadomość będzie od dziecka. Jakaś wiadomość będzie od dziecka i to jest raz. Druga rzecz jest taka, coś wychodzi na jaw przy dziecku, przy osobie do trzydziestego ósmego roku życia, coś wychodzi na światło dzienne. Karty pokazują tutaj, że jakaś rozłąka <clears throat> będzie, albo była już jakaś rozłąka jakiejś młodej osoby z jakimś mężczyzną. Tu możliwe, że coś wyjdzie na światło dzienne, ktoś się o czymś też i dowie. Karty pokazują tutaj, że jest jakaś osoba przez jakąś rozłąkę i przez jakieś nieporozumienie, jedna z par szuka sobie pocieszenia u kogoś innego. Karty pokazują tutaj, że jest jakiś mężczyzna, który ma potrzeby seksualne, jest to mężczyzna, który zmienia kobiety jak skarpetki. Jemu się podoba jakaś kobieta, kobieta no, z klasą i to ostrą. Jest to mężczyzna, który no, możliwe, że w ciągu trzech miesięcy do ciebie e, przyjedzie. Karty pokazują tutaj, że jakaś kobieta, będziesz miała z nim spotkanie, ktoś się z kimś spotka i powiem szczerze, ktoś nie będzie z czegoś też i zadowolony, jakąś blokadę w swoim życiu ktoś ma, tak? Możliwe, że ty jesteś bardzo wrażliwa i od razu się blokujesz na to, co było. Karty pokazują tutaj, zwracać uwagę na nogi, na ręce, coś się wydarzy, możliwe, że stan zapalny, jakaś decyzja będzie musiała, będzie musiała być też i podjęta. Jest jakaś osoba, która zastanawia się, co ma zrobić i albo będzie się zastanawiała, co ja mam zrobić z tym fantem, który no, wyjdzie na światło dzienne. Jest jakiś mężczyzna, który ukrywa, że ma ciężko, jest to mężczyzna, który kłamie, kłamie, jest tutaj, u niego jest problem z tym, że on jest bardzo leniwy. Jest to osoba, która e, pracuje, bo pracuje, ale by chciała, żeby pieniążki leciały same z nieba. Jest to mężczyzna, który często bierze zwolnienia lub jeździ sobie na jakieś wycieczki, tak? Trzydniowe, czterodniowe wycieczki. Tu jego ruch będzie taki, że coś wyjdzie na światło dzienne, czyli coś odkryjecie. Karty pokazują tutaj, że w pracy jest jakaś kobieta, która przetrzepie jakiegoś mężczyznę, który no nie do końca był uczciwy. Tutaj jest kobieta, która no, dba nie tylko o swój biznes, ale też i o biznes państwowy. Jakaś wiadomość przyjdzie do Was i ta wiadomość możliwe, że będzie w, w skrzynce na, na listy. Możliwe, że wiadomość mailowa, jakaś wiadomość do Was dotrze i ta wiadomość będzie związana z dwóch, trzech lat. Coś możliwe będziecie musieli zapłacić. Karty pokazują tutaj, że jest jakiś mężczyzna, który jest bardzo leniwy. Możliwe, że jeździ do pracy, a on nie jeździ. Dziewczyny, skontrolować go. I możliwe, że jakiś mężczyzna prosi Was o jakąś pomoc. Jest to mężczyzna, który jest nieuczciwy. Jest to mężczyzna, który puszcza bajki. Tak, jest to szatyn, jest to osoba, która pracuje w, na przykład w biurze czy cokolwiek, jest to osoba rzekomo pomocna. Tutaj jego działania są takie lipne, dlatego na taką osobę zwracać uwagę. Tak, jest to osoba, która na, na, na sto procent pracuje, pracuje też w jakimś państwowym serduszka, państwowym urzędzie czy cokolwiek, tak? No możliwe, że, mm, możliwe, że coś innego robi, ale coś jest. Druga rzecz jest taka, jest jakaś kobieta, która na przykład rejestrujesz samochody, tu jakieś spotkanie będziesz miała, spotkanie, możliwe, że twój partner lub ty się spotkasz też z jakąś osobą. Możliwe, że albo jesteś księgową, coś tam, masz dużo, ludzie się wokół ciebie non-stop kręcą. Tutaj jest jakiś mężczyzna, możliwe, że on się do ciebie odezwie, jest to mężczyzna, słodko mówiący, bardzo wysoki, szczupły, ale jest to mężczyzna, który działa, ale też i pomocny, ale wiesz, co lubi, nie? Barabara, rykietiki, ale też z innymi, podrywacz taki, na taką osobę uważaj. <clears throat> Ale spotkanie jakieś będzie też z rodziną. Jeżeli mam mówić, nie podpisujcie nic i tutaj jest jakieś spotkanie, jest, spotkają się kobieta z mężczyzną, możliwe, że jakieś rodzeństwo, kobieta ma jakie, jakieś zranienia sercowe. Jeżeli tak mam mówić, to jest taka kobieta, która ma zranienia sercowe, no to tutaj możliwe, że albo ty, albo jakaś kobieta, no jakimś partnerem musiała się tam, albo bratem, czy kimkolwiek z twojej rodziny zająć. Jest tutaj jakaś osoba, która powinna być terapeutką albo powinna skorzystać też z takiej usługi. Tak? Tutaj jest jakaś też i pomoc. Możliwe, że ktoś nagle chce schudnąć albo korzysta z takich usług. Jakiś mężczyzna, to jest szatan, będzie potrzebował pomocy lub będą jakieś działania z jego. Tu karty pokazują, że działania będą takie, czyli jakaś para będą, no będziecie się kłócić. Jeżeli mam mówić, jakaś kobieta musi uważać na mężczyznę. Mhm. Tak, musisz uważać na mężczyznę, bo tutaj jeżeli on coś ci da do, do zrobienia, żebyś coś przypisała czy cokolwiek, jest to oszustwo. Zwracać mi, kochani, na mężczyzny, na, no kobiety na mężczyzny. Druga rzecz jest taka tutaj ze szkołą wiadomości, możliwe, że coś będzie trzeba wyjaśnić. To jest raz, chodzi o dziecko. Możliwe, że coś się wydarzy z dzieckiem w szkole. Następne, zwracać uwagę na duże budynki. Możliwe, że w jakiejś sali czy cokolwiek coś się wydarzy. Możliwe, że jakieś spotkania lub jakąś, możliwe no, egzaminy czy cokolwiek ktoś będzie też i pisał, ale na pewno coś wychodzi na światło dzienne. I teraz rada dla Was, panny.
Odpływałem i nie odwracałem się za siebie, zniknąłem, nie dając żadnego znaku. Ty zaś znalazłaś się na właściwej drodze zysku, gdyż ja odpływałem do strat, które zgotowałem. Kochani, coś wychodzi na światło dzienne, dlatego wy musicie wiedzieć, że e, możliwe, że do was wychodzi to, że coś się o czymś dowiecie, czyli jakaś prawda wyjdzie, kochani, na światło dzienne. Coś wypłynie. Wy musicie słuchać i nie dać się zranić, tak? E, dlatego, że wy będziecie, no tak jak i znaki powietrza, teraz bardziej e, narażeni na jakieś słowa i potyczki, ale też musicie opanować e, swoje, e, kochani, emocje. Moi drodzy, to już by było na tyle. Ja Wam życzę wszystkim dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, no i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie zażyczycie, tego Wam życzę z całego serca. I, i co? I zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.